Buty Dainese T R Q Tour Gore-Tex. O tych butach w internecie jest bardzo dużo. Te buty są produkowane już od wielu, wielu lat. Ale i nasza garść informacji o tych butach może Wam się przydać. Buty są z membraną, są butami turystycznymi, ale to, co je wyróżnia na tle konkurencji, to jest to, że mają diaxial system, który jest zawiasem. Jest to system zapożyczony ze sportu i głównym zadaniem tego oto zawiasu jest ograniczenie ruchów skrętnych lub przeprostu, co ma owocować ewentualnym zmniejszeniem uszkodzeń danego naszego kochanego stawu. Buty zapinane są od tyłu, Gore-Tex sięga do samej górnej krawędzi buta, co jest bardzo fajne, ponieważ woda się nie może wedrzeć krawędziami. Jest bardzo duża regulacja szerokości łydki, więc osoby o szczupłej łydce lub te, które chcą nogawkę buta zakładać na zewnątrz, to tutaj jak najbardziej jest to wykonalne, e, ponieważ woda, która będzie spływała po nogawce, nie wedrze nam się do środka. Wewnętrzna strona buta ma dodatkowy element, który ma zapobiegać ślizganiu się po setach. Jeżeli ściskamy dobrze, trzymamy nogami motocykl, to ten oto fragment buta bardzo nam w tym ułatwi. Mamy mocno rozbudowany system ochrony kostki, mamy wbudowany twardy ochraniacz na palce, buty są certyfikowane, mamy osłonę, żeby dźwignia żadna nam nie, buta nie podarła. Podeszwa Skywalk, czyli taka podeszwa, która jest odporna na oleje, jest antypoślizgowa i jest takim no, wysokim bardzo poziomem, jeżeli chodzi o podeszwy w butach motocyklowych. Ta firma robi wyłącznie podeszwy. Mamy ochraniacz goleni i teraz mamy pierwszą rzecz, która w tym bucie nam się może nie spodobać. A więc jeśli chodzi o informacje, które mamy ze strony producenta, but jest wykonany ze skóry bydlęcej. Natomiast wewnątrz tak każdego buta, każdego produktu powinna być wklejka, która nas informuje o tym, z czego ten but tak naprawdę jest zrobiony i tutaj takiej informacji nie możemy potwierdzić. Więc jeżeli ten but jest zrobiony z syntetycznego wyrobu skórzanego, takiego jak większość producentów robi, czyli z loriki lub czegoś w tym stylu, to bardzo dobrze, bo jest to materiał zdecydowanie bardziej odporny od skóry i też jest mocno higrofobowy, przynajmniej może być, odpychać wodę, może ta woda nie wchodzić w strukturę buta, więc niezależnie od tego, czy on jest skórzany, czy syntetyczny, to bardzo dobrze. Jeśli chodzi o samą wodoodporność i Gore-Tex, pamiętajcie, że Gore-Tex daje oddzielną gwarancję, więc nawet jeżeli buty zareklamujecie na wodoodporność, to Dainese wysyła je do Gore, żeby to zweryfikować. Perforacja tego materiału jest do głębokości Gore-Texu, także nie lękajcie się, ta perforacja nie wpłynie w ogóle na wodoodporność buta, a zdecydowanie będzie łatwiej temu butu, butowi, temu materiałowi oddychać. Wasza stopa wewnątrz buta będzie się mniej pocić, ponieważ ta perforacja będzie zabierała nadmiar wilgoci. Buty Dainese T R Q Tour, Tour Gore-Tex Tortur.